Witam w kolejnym odcinku Gurgorecenzji. W tym odcinku chciałem z Gurgo recenzować pikantną papryczkę Jalapeño. Czy jak się wymawia to ładnie? Tak, bardzo ładna, zielona, fajny kolor. Chociaż lepsze są zazwyczaj czerwone, no z doświadczenia wiem, bo one mają więcej paprykowości, znaczy aromatu papryki, inne są bardziej papierowo smakują, ale zjemy tam zieloną. Tak, zabierzmy się zatem za konsumpcję tej papryczki. Kawałka, taki sobie kawałek odkroiłem. Tak, będę opisywał w trakcie, jak się czuję. Polizanie, polizanie. No to tak jak z chodzeniem do wody, do basenu. Znaczy, no trochę taki straszek, że się popalę, ale to, to jest przyjemność. Kapsaicyna sprawia przyjemność człowiekowi i poprawia smak kebaba. Upadł, ale to nie dlatego, że chciałem go wyrzucić. <laughs> Co ja powiem, że to jest ostre. To jest ostre, ale mało smaku papryki ma. No bo to zielona papryka. Tak? Zaraz co do zielonych papryk. One mają stosunkowo słaby smak. Znaczy, nie się czuje paprykowości, one są po prostu tylko ostre. Ciekawe, jakby czerwone smakowała. To nie tak straby była. Wiecie co? Specjalnie wziąłem kawałek ziarenkiem, żeby lepiej się poczuć. To jest przyjemność. Wbrew pozorom, jak wyglądam. Ja odczuwam przyjemność. Wiem, to nie jest habanero, ale nadal jest pikantne, nadal. Kocham to pieczenie języka. Szkoda tylko, że to nie ma yy, paprykowości. Tak, inna sprawa, kiedyś zrecenzuję pikantne chipsy i powiem wam, dlaczego one są bardzo słabe. Ach, kur... Więc do zobaczenia w następnej Gurgo recenzjach. No dobre, to jest dobre, bo jest pikantne, tak jak y, trzeba byłoby. No, są pikantniejsze papryczki, ale no ja nie jestem, znaczy lubię pikantne, lubię bardzo pikantne, ale nie lubię super mega pikantne jak habanero. Tak w każdym razie ocena pozytywna, z lekkim minusem, bo nie czuję się paprykowości, bo to jest zielona papryka, a w zielonej papryce nie czuję się paprykowości. Do widzenia! Papryczka Jalapeño nie jest super ostra, znaczy na skali ma jakieś dziesięć tysięcy punktów, znaczy skala Scoville, znaczy jak bardzo coś trzeba rozcieńczyć, żeby przestać czuć dany smak, znaczy później tą skalę oczywiście zmieni, jeżeli jest no bardziej formalnie odpowiada odpowiedniemu stężeniu, no w każdym razie tak kiedyś mierzono. Tak, inne papryczki takie ostrzejsze mają no pół miliona no, punktów yy, no, w skali Scoville'a. Tak, i to one są ostre, więc no i proszę mi nie mówić, że yy, no, nazywam coś super ostrym, coś, co nie jest super ostrym, ale dlaczego tak zrobiłem? No bo yy, tak, na rynku bardzo trudno jest, yy, znaczy w sklepach kupić pikantne przekąski i ja nad tym ubolewam. Dlatego postanowiłem zrobić z tego opakowania papryczek. O, opakowanie pokażę papryczek. Zrobię z tego przyprawę. Tak, wysuszę i zrobię z tego chipsy potem. Albo nie wiem, popcorn posypię czy cokolwiek. Chcę pikantnych przekąsek. A lejsy, jak się być może kiedyś dowiecie, są kłamstwem i są nieprawdą, bo one nie są w ogóle ostre. Znaczy kiedyś były ostrzejsze. Tak więc ja jako Gurgo recenzent, no, starający się y, walczyć o to, żeby konsumenci byli świadomi. To jest cel Gurgo recenzji. Znaczy dlatego jedz- o jedzeniu mówię. Żeby było więcej fuzowych y, produktów. Tak, zajmę się tematem pikantnych przekąsek w Polsce. Znaczy kupię różne pikantne chipsy. Te z wasabi się nie liczą, bo znaczy wasabi to oddzielny temat, bo nie bazuję na kapsaicynie. Znaczy, chociaż tym też jest dość słabo, ale jest chociaż cokolwiek no, wasabowego. Dobra, kończę. Do widzenia. Hej! Tak, a oto ta przyprawa, o której mówiłem. Uff. Jeszcze z nią nic nie próbowałem. Kiedyś z Gurgo recenzuję. Hej!